Konnichiwa. Dzisiaj przedstawię Wam... Kurde, możesz już iść?
Nie. Powiedz coś więcej, to pójdę.
Papa, trzymaj się. Szerokiej drogi.
私の挽回、その目に強く刻むがよい。案ずるな。
Dzisiaj przedstawię Wam wiele fajeczek, które swoją stylistyką nawiązują do kraju kwitnącej wiśni. Ale najpierw zaczniemy od najprzyjemniejszej części. G B R oficjalnie wchodzi na rynek polski. Obecnie mamy dostępne dwanaście smaków. Smakowo jest to tytoń naprawdę dobry. Śmiało może konkurować z Tabu, Kultem, Alfakerem. Troszkę krótko się pali, ale myślę, że jakość aromatów jest na tyle wysoka, że warto spróbować. Katana Shuriken. Te dwa modele od firmy L-Bomber to prawdziwa gratka dla fanów anime oraz kultury Japonii. Od firmy L-Bomber dostaliśmy również model Midnight, który, jeżeli chciałbym go jakoś w ten właśnie mm, japoński styl dzisiejszego odcinka wkręcić, to bym powiedział, że fajeczka śmiało mogłaby występować w Tokyo Drift, Szybcy i Wściekli.
Kurka wodna.
Wróciły karabiny. Nowością są również fajeczki o nazwie Sphere od firmy Moze, które zadebiutowały przy okazji naszego ostatniego filmu na YouTube. Z cybuszków przyjechały do nas kongi, alpaki, cybuchy od firmy Tangiers oraz taka ciekawostka, cybuchy, które są podzielone jak kawałki pizzy. Z dzbanów otrzymaliśmy naprawdę wiele y, bardzo ładnych kryształów od firmy Cezar. Wiele kolorów, wiele różnych cięć. Może niewiele mają wspólnego z Japonią, ale na pewno wzbudzą zazdrość u Twoich sąsiadów. Z akcesoriów kabura, dzięki której poczujesz się jak Amerykanin w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym właśnie w Japonii. Może i nie będziesz trzymał tam pistoletu, ale miejsce na szczypce oraz pokera na pewno się znajdzie, także dla każdego, który chce starać się o miano Shisha Mastera, na pewno do polecenia. W tym odcinku to tyle. Zapraszamy na nasze socjale, Instagrama, TikToka, Facebooka. Eee, I to tyle. Eee, arigato shimasu.
Pika.